Zwrot podatku bez granic z TransTax.
Takim wielkim zarzutem w stosunku do tego właśnie pakietu było niestosowanie się właśnie, nawet nie wprowadzenie samego pakietu, ale niestosowanie się ogromnej ilości firm do przepisów, do wymogów tego pakietu. I w ten sposób pakiet spowodował, że wzmocnił nieuczciwą konkurencję, bo firmy, które nie chciały upaść, których nie było stać na wprowadzenie wszystkich przepisów i uregulowanie spraw dotyczących swojego personelu podróżującego, czyli kierowców, automatycznie zaczęły unikać płacenia podatków, płacenia ZUS-ów i obliczania prawidłowo czasu pracy kierowców, wypłacania premii, takich na przykład też tych sanitarnych tak zwanych dodatków. I świetnie funkcjonują w Polsce. One po prostu inwestują w siebie, nie inwestują w podatki, nie inwestują w personel, wyciągają stamtąd, gdzie się tylko da, a inwestują w siebie. Czyli konkurencja, taka czarna konkurencja, prawda, rośnie dla uczciwych polskich firm transportowych.
Tak. To ja tylko powiem, że dokładnie i to na samym początku wejścia w życie pakietu mobilności, tej części socjalnej, jak najbardziej taki głos był słyszany, że no przecież mamy już marzec, mamy kwiecień, nie ma kontroli, będzie gitara, jak będziemy stosować dalej stare zasady. Panie Elu, ja jeszcze spotykam firmy, które dalej diety rozliczają. Więc to już jest kosmos.
A pan też jeszcze rozlicza dalej diety?
Inaczej, te, które są prawidłowo zgodnie z przepisami, jak najbardziej, ale spotykam firmy, które dalej według starych zasad rozliczają diety, te, które były zdelegalizowane i dalej funkcjonują. To jest do momentu kontroli. A ja powiem, że Mazowieckie mamy bardzo duży ruch obecnie Zakładu Ubezpieczeń Społecznych. Minęło 2,5 roku od wprowadzenia tych przepisów. Ja tłumaczę ludziom, przecież ZUS nie rzuci się w marcu, kwietniu, 2 miesiące po wejściu przepisów. Po pierwsze, potrzebuje czas na to, żeby się doedukować z tego zakresu. Po drugie, jaka jest atrakcja wejść do firmy i zweryfikować, że ma błędnie rozliczone 1 czy 2 miesiące? No żadna.
Też się uczą kontrolować.
Dokładnie. Minęło 2,5 roku, to teraz jeżeli ja mam 2,5 roku zaległości w składkach, to przy tej wielkości firm, o których Sebastianie wspomniałeś, 50-100 ciężarówek, to są miliony. Miliony niedopłaty ZUS-u?
No tak, no to jest potrzebna kontrola systemowa transportowego.
A powiedzieć pani, w jaki sposób ZUS podszedł do tematu?
Nie wiem.
Bardzo prosty sposób. Bardzo prosty sposób, aż śmieszny. Jeżeli mamy dwóch kierowców, I funkcjonowaliśmy na zasadzie najniższej krajowej plus stare delegacje, czyli ozusowaną mieliśmy najniższą krajową.
Diety.
Dokładnie. Jeżeli doszło do sytuacji takiej, że wynagrodzenie kierowcy opierało się o średnią krajową plus tą wirtualną dietę, to świadczenia od tych dwóch pracowników powinny przynajmniej wzrosnąć dwukrotnie. Tak? No i teraz ZUS obserwuje NIP-y firm transportowych, u kogo wzrosło, u kogo nie.
A, no to tak. Aha.
I generalnie najprostsza metoda. Masz 10 kierowców, płaciłeś, zakładam, 100 tysięcy ZUS-u miesięcznie, jesteś transportowcem i po 22 nic się u ciebie nie zmieniło.
Łatwo zrobić.
Jesteś wytypowany do kontroli. I kontrola idzie w bardzo prosty sposób. Dostajemy wezwanie w dokumencie, punkt pierwszy. Proszę określić i wskazać rodzaje transportu międzynarodowego. Bo wiadomo, bilateralne mamy wyłączone i ZUS ma problem. W sytuacji takiej, no wiadomo, że skłamać nie możemy, bo są twarde dokumenty na to mamy, listy przewozowe mamy, zlecenia, mamy faktury wystawione.
No i tachograf.
No to oczywiście, tachografy. Nie jesteśmy w stanie, tylko chociaż tachografy to jeszcze jest taka sytuacja, że mogę jechać do Niemiec, będę odbity w Niemczech, ale inspektor nie będzie wiedział, czy to jest bilateralny, czy tam robiliśmy jakiś kabotaż, czy nie.
No jeżeli przeanalizuję całą trasę, to...
Pozostałą twardą dokumentację nawet nie muszą się zapuszczać w tachografy.
Mhm.
No i teraz jest taka sytuacja, że jeżeli u Ciebie, Sebastianie, nie wzrósł ten poziom płaconych świadczeń, z automatu jesteś do kontroli. Jeżeli zadeklarujesz, że tak, posiadam taki, a nie inny rodzaj transportu, jesteś do odstrzału. I ZUS w ten sposób, bo rozmawialiśmy z panią inspektor, jaka była metodologia typowania mojego klienta do tej kontroli. No jak już siedzimy przy kawie, pani inspektor, jest dokumentacja na stole, jest wszystko w porządku, przekazane przez nas informacje okazały się prawdą. Pani inspektor rozluźniła się podczas tej kontroli, widzi, że ma poukładanego przedsiębiorcę, powiedziała, no bardzo prosta. Na czerwono nam się świecą firmy transportowe, które nie zwiększyły płatności składek. Koniec.
A w tej chwili jaki procent firm które pan prowadzi, jest kontrolowany przez...
Na dzień dzisiejszy mamy otwartych 5 przewodów kontroli ZUS i to tak troszeczkę mamy dwie w Mazowieckim, rozbite po regionach.
A, czyli bardziej mazowieckie zaczęło.
Uważamy, że no bo skupisko firm tutaj jest jakby nie było największe, ale uważamy, że to jest na zasadzie zbierania danych z regionów, puszczanie po jednym inspektorze, zweryfikujmy, sprawdźmy, co się dzieje, żeby ułożyć metodologię tej kontroli.
Aha. Mhm.
Dlaczego? Bo jak jest 2,5 roku od wejścia w życie przepisów, niech pół roku się uczą i wypracowują sobie pewną metodę, to gwarantuję, że od wiosny przyszłego roku będziemy mieli zatrzęsienie upadku firm z racji tego, że wejdzie pan inspektor i będą bardzo mocno zdziwieni, zaskoczeni, że jednak mamy dopłaty naprawdę w milionach złotych.
A ci dają taki pół.
Bo proszę sobie teraz wyobrazić, że mamy kierowcę i wynagrodzenie nieozusowane, opodatkowane to jest na przykład, nie wiem, 5000 netto. To jest 4000 ZUS-u razy wolumen kierowców razy 25, 30 miesięcy do tyłu. Nie ma firm, firmy będą znikać. Po prostu będą znikać.
Znaczy szczególnie
A mniejsze dokładnie. A mniejsze jeszcze gorzej są narażone z racji tego, że większość małych i średnich przedsiębiorstw w Polsce są prowadzone jako jednoosobowe działalności gospodarcze, ryzykują całym majątkiem.
Obserwuję, że bardzo dużo takich jednoosobowych działalności przechodzi do nas z Ukrainy, z Białorusi.
To Sebastianie, to ci powiem tak, musimy rozdzielić Ukrainę, Białoruś bardzo mocno, z tego względu, że czerwiec albo lipiec tego roku weszły przepisy mówiące o parytecie procentowym posiadania kapitału w spółce, bo nie jednoosobowe działalności, może firmy, pojedyncze firmy, o, bardziej o takie sformułowanie chodzi, bo JDG dla mnie to jest JDG, typowo <laughs> założona działalność w Polsce, a nie jest to takie proste dla chłopaka z Ukrainy i z Białorusi, chociaż dla Ukrainy prościej. Ale tak, jeżeli panowie z Białorusi do momentu otwarcia konfliktu, rozpoczęcia konfliktu bez problemu przyjeżdżali do nas, otwierali spółkę i funkcjonowali na pełnoprawnych warunkach, tak jak my, o tyle dzisiaj jest to może nie tyle co niemożliwe, ale bardzo mocno blokowane. Kapitał białoruski nie może przekraczać 25% i tu wcale nie chodzi o ilość procent, ilość udziałów, ale o procent posiadanego kapitału udokumentowanego. Poza tym my mamy przypadek, w którym spółka faktycznie mniejszościowo posiadała i kapitał, i udziały, ale okazało się, że pan z Białorusi przyjechał do Polski na wizie, która jest wizą wydaną niepracowniczą, na przykład do kontaktu rodzinnego i w tym momencie założył spółkę, został zdelegalizowany. Więc powstały te przepisy, one są teraz intensywnie, zaczęły być intensywnie używane. A co do samego kapitału z Ukrainy, patrzmy na to też, że to, że jest wojna, to jest jedno, ale ten biznes musi żyć, ten kraj też musi żyć i funkcjonować. Ludzie uciekają z tamtego regionu z kapitałem, nie winię ich za to. Ale funkcjonowanie na naszym rynku, dostali taki duży mandat zaufania, robią co chcą. A mając kapitał, omijać przepisy jest dużo lżej, dużo prościej. I tutaj to, co Sebastianie słusznie zauważyłeś, mało polityczne jest używanie, że to jest wprost z Ukrainy. Nie, nie, nie chciałbym tutaj Ukrainy demonizować. Kapitał ze wschodu, z kapitałem ze wschodu otwierają dziesiątki firm, na przykład transportowych, bo to jest fajna maszyna do przetwarzania pieniądza. Bardzo wysokie wolumeny, bardzo dużym pieniądzem obracamy i te pieniądze bardzo szybko się czy legalizuje, czy one mikną.
No ale i płacą podatki w Polsce, to też jest dla nas ogromnym plusem.
No i właśnie tutaj, Pani Elu, z racji tego, że zakładamy spółkę z o.o., jesteśmy dwoma obywatelami, Sebastianem z Ukrainy, zakładamy nie jedną, ale 10. Zakładamy 10, w jednej magazynujemy środki w postaci ciężarówek. Na pozostałe 9 wyrabiamy sobie licencję.
Puszczamy ją bez ZUS-ów, wynajmujemy sobie kierowców, zanim dostanę jakiekolwiek dokumenty, zanim coś się dzieje, nie wiem, będzie kontrola, wejdę w rating, zanim przyjdzie itd., ale gdzie przyjdzie? Nie mamy meldunku, nie ma obowiązku meldunkowego, nie mieszkamy, wirtualne biuro, baza wynajęta gdzieś tam na placu. To jest wszystko do zrobienia.
Sposoby są.
Jeżeli przychodzi Urząd Skarbowy, nie zastał mnie, nie zastał ciebie, aż w końcu mówią, nie chodzimy do takich firm, bo dla nas, dla urzędników jest to problematyczne. Bardzo problematyczne. Zanim, że tak powiem, skończą się pastwić nad naszą spółką A, my już jesteśmy na spółce C, D. Sprzedamy te udziały za granicę, dokumenty wydamy kolejnemu chłopakowi z zagranicy. Utrudniamy jak możemy.
Gonienie króliczka.
Tak, to jest takie gonienie króliczka i tutaj uważam, że jest możliwość uszczelnienia tego systemu przez polskie służby, chociażby brakiem możliwości otwarcia takiego podmiotu, bo przecież my posługujemy się paszportem. Tak, nie muszę wyrabiać, aczkolwiek mogę, posługujemy się paszportem. I nie powinno zastanawiać, nie wiem, KRS-u lub jakichkolwiek służb, że otwieramy 34. spółkę, gdzie priorytetem jest transport i rejestrujemy ją pod tym samym adresem, w którym już jest 130 innych spółek transportowych. No komuś ta lampka powinna się zapalić. Jak nie czerwona, to chociaż pomarańczowa. Powinniśmy eliminować. Ja nie jestem przeciwko funkcjonowaniu legalnie działających podmiotów. Jest u ciebie problem, jest wojna, przyjdź, działaj z nami na równych zasadach. Tak jak pakiet mobilności. Drogi Polaku, chcesz pracować w Niemczech, we Francji, działajmy na równych zasadach. Tutaj,
No, to są, że tak powiem, obyczaje przywożone z zagranicy wschodniej. No, są na pewno
ale jeżeli to trafia na podatny grunt, to skorzystają z tego. Gdyby ten system funkcjonował inaczej, lepiej, nie byłoby żadnego problemu.
Skoro jest możliwość.
To działają. No to nie mówmy, że to oni tak robią. No, my im stwarzamy taką możliwość. Ja bym popatrzył w ten sposób, bo to, co rozmawialiśmy w kuluarach, dalej uważam, że metody kontroli inspekcji transportu drogowego w XXIV roku, w XXI wieku są analogowe.
średniowieczne.
Od czasów ich powstania naprawdę wiele się nie zmieniło.
No chyba lepsze były. Inkwizycja lepiej to robiła.
To niesamowicie, no przecież mamy XXI wiek, mamy dobę cyfryzacji. Drodzy Państwo, tym telefonem jestem w stanie skontrolować każdą firmę transportową. Po co przyjazd dwóch inspektorów, pobieranie plików, które mogę wysłać mailem, po co marnowanie czasu tych inspektorów bardzo doświadczonych, którzy poświęcają, marnują ten czas na przyjazd osobisty do firm transportowych.
Tak jak w naszym przypadku klienci
Przedsiębiorcy, no.
To już
przysyłali cały czas faktury pocztą.
tak, na przykład, no wchodzi KSeF, można? Można. Urząd Skarbowy przyjeżdża na kontrolę? Nie, nie ma takiej potrzeby. Służby niemieckie kontrolujące płacę minimalną polskich przedsiębiorców przyjeżdżają? Nie, wysyła maila, jest po sprawie. To dlaczego ITD od 20 lat nie może tego zrobić? Od ponad 20 lat. Dlaczego oni nie mogą się przełamać? A cały czas widzę, śledzę sobie właśnie Inspekcję Transportu Drogowego. Permanentna rekrutacja, brakuje pracowników. Ja to rozumiem, no ale jak się swoje zasoby wykorzystuje w taki, a nie inny sposób, to się nie dziwię, że tam jest wieczny brak inspektorów.
Ja mam dużą nadzieję, że pan Mariusz przyjmie jeszcze kolejne nasze zaproszenie, ponieważ no, ja mam jeszcze <laughs> bardzo dużo pytań, ale czas też i nas goni.
Goni, tak.
Panie Mariuszu, także ja bardzo serdecznie panu dziękuję za spotkanie. Oboje dziękuję, bardzo dużo się dowiedzieliśmy, ponieważ Sebastian ma zderzenie bezpośrednie z rynkiem jako nasz szef sprzedaży.
Dużo się
W związku z tym no, jest w stanie teraz rozmawiać z naszymi klientami bardziej profesjonalnie po takiej wspaniałej lekcji, jakiej pan nam tutaj udzielił. Także bardzo serdecznie dziękujemy.
Bardzo dziękuję za zaproszenie w tych pięknych okolicznościach przyrody. Naprawdę bardzo nam przyjemnie się rozmawiało. Tak jak pani wspomniała, transport jest tak szeroką dziedziną, która się ociera o sferę podatkową, akcyza, VAT, zagranica, Polska, międzynarodówka. No jest tego tyle, że moglibyśmy tutaj 24 godziny rozmawiać i tematu byśmy nawet nie nadgryźli. Ale bardzo się cieszę, że tą sferę najbardziej nurtującą obecnie naszych przedsiębiorców transportowych, czyli czas pracy, czas jazdy, wynagrodzenia i wyliczanie tych wynagrodzeń, jakkolwiek żeśmy dotknęli i porozmawiali. Mam nadzieję, że troszeczkę to pomoże w takiej autorefleksji tych przedsiębiorców, którzy funkcjonują z boku tego prawa lub nie są świadomi tych konsekwencji, które mogą ich spotkać. Pomóżmy sami sobie, bo możemy naprawdę dużo zmienić, dużo w tym zakresie zrobić, więc wszystkiego dobrego, nowe otwarcie noworoczne, nowe ja, <laughs> nowe podejście do własnej firmy i do własnego zdrowia i bezpieczeństwa w dokumentacji. Wszystkiego dobrego, jeszcze raz dziękuję za zaproszenie.
Dziękujemy bardzo, panie Mariuszu.
Odzyskaj swoje pieniądze i zainwestuj je tam, gdzie są naprawdę potrzebne. Z TransTax.